Witam Was na kanale uC Academy, gdzie odkrywamy świat elektroniki. Czym się dzisiaj zajmiemy? Wytłumaczymy sobie, czym jest takt switch, poznamy też kilka innych rodzajów przełączników, ich przykładowe zastosowania i obsłużymy zdarzenie wciśnięcia przycisku, używając Raspberry Pi. Ok, więc zaczynajmy. Na początek sprawdźmy, co mówi Wikipedia na temat takt switcha. Ok, czyli przycisk jest to element elektryczny, który pozwala na połączenie lub rozłączenie obwodu i tym samym przepuszczenie lub przerwanie przepływu prądu. Możemy spotkać naprawdę wiele rodzajów przełączników. W zależności od potrzeb pełnią one różną rolę w obwodach elektrycznych i urządzeniach. Bo na przykład taki rodzaj ostrzowego przełącznika będzie służył do załączania do pracy jakiegoś obwodu dużej mocy. Ten będzie pełnił rolę wyłącznika bezpieczeństwa w jakiejś maszynie. A w świecie elektroniki takie przyciski będą służyć jako część interfejsu człowiek-maszyna, który pozwala przekazać informacje do urządzenia. Z innych zastosowań możemy też wyróżnić mikroswitche jako czujniki końca obszaru roboczego w drukarkach 3D lub takie przełączniki do nastawiania konfiguracji programatora. Zastosowań jest naprawdę bardzo, bardzo wiele i nie będziemy przytaczać ich wszystkich. My dzisiaj skupimy się głównie na takim mikroswitchu w czteronóżkowej obudowie. Jako symbol na schematach elektronicznych przedstawia się go w ten sposób. Nie zdziwcie się, jeżeli spotkacie się z innymi symbolami, ale według mnie ten jest najbardziej właściwy. Jak widać, nasze cztery nóżki są pomiędzy sobą połączone. Pin numer 1 z pinem numer 2 i pin trzeci z pinem czwartym. Wyróżniamy różny podział przycisków ze względu na ich stan początkowy. Ten, który tutaj mamy, jest to przycisk normalnie otwarty, czyli jeżeli nie jest wciśnięty, to stanowi przerwę w obwodzie. Natomiast jeśli go wciśniemy, to wtedy metalowa blaszka wewnątrz przycisku mechanicznie zwiera obwód i przywraca jego ciągłość. Jeżeli nie jesteście pewni, które piny w waszym mikroswitchu są ze sobą połączone, możecie wziąć multimetr i sprawdzić to brzęczykiem. Popatrzmy na ten poglądowy schemat. Podłączymy przyciski w taki sposób do Raspberry Pi, aby każdy miał swój oddzielny GPIO, byśmy mogli następnie jednoznacznie wykryć, który przycisk jest który.
Z drugiej strony microswitchy podłączamy napięcie 3,3 V poprzez 100-ohmowe rezystory, które służą temu, aby ograniczyć prąd i nie spalić portów naszej malinki. Nie podłączajcie switchy do 5 V, ponieważ GPIO Raspberry pracują w zakresie od 0 do 3,3 V. Przy takim podłączeniu, jeśli na wejściach Raspberry Pi będzie panował stan niski i przyciśniemy którykolwiek z przycisków, na odpowiednich wejściach będziemy mogli wykryć zdarzenie przyciśnięcia przycisku. Ok, już mamy wszystko podłączone, więc możemy zaczynać programować. Ok, połączyliśmy się już zdalnie z naszą malinką. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to odsyłam do linku, który wyświetli Wam się w prawym górnym rogu. I chwila pit stopu. Jeżeli podoba Ci się film, to zostaw łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał. Ok, lecimy dalej. Otwieramy nasze środowisko do programowania Thonny Python IDE. Tutaj mamy już przygotowany program, który napisałem wcześniej. Szybko go sobie omówmy. Importujemy bibliotekę GPIO. Tak jak w filmie, który polegał na miganiu diodą. Jeżeli nie wiecie, jak ją zainstalować, to właśnie odsyłam go do tego filmu. Tutaj w rogu znajdziecie link. W drugiej linijce informujemy nasz program, aby nie wyświetlał nam warningów, ponieważ one będą nam zaciemniać obraz na razie, który po prostu chcemy testowo sprawdzić, jak to działa. GPIO.setmode określa to, w jaki sposób numerujemy nasze piny. My ustawiamy sposób BCM. Tutaj z boku wyświetla Wam się grafika z opisem wszystkich pinów naszego złącza w Raspberry Pi. OK. Kolejna komenda jest to GPIO Setup, która służy do tego, aby ustawić odpowiedni pin jako wejście albo wyjście. My właśnie w przypadku migania diodą LED ustawialiśmy go jako wyjście, a teraz chcemy sczytywać to, co się znajduje właśnie na tym pinie, stan, napięcie, jakie się znajduje, czyli pośrednio stan logiczny, więc używamy tego GPIO jako wejście. I wpisujemy jako pierwszy argument numer naszego pinu, czyli 23, jako drugi GPIO.IN i potem zmienną odpowiadającą za podłączenie rezystora podciągającego do zasilania lub ściągającego do masy ustawiamy na ściągnięcie do masy, czyli GPIO.put_down. Następnie otwieramy naszą nieskończoną pętlę programu i stawiamy instrukcję warunkową if, w której sprawdzamy, czy nasze wejście 23 jest w stanie wysokim. Jeżeli jest w stanie wysokim, to prosimy o stosowne wyświetlenie komunikatu w terminalu. Ok, sprawdźmy, jak to działa.
Wciskam właśnie przycisk i jak widzicie, bardzo wiele komunikatów tu nie wyskakuje. No ale przecież ja wcisnąłem co najwyżej z 4 razy ten przycisk. Dzieje się tak dlatego z kilku powodów. Nie oprogramowaliśmy tego, żeby nasz program czekał na to, aż puścimy przycisk. A kolejnym czynnikiem, który wpływa na wyświetlanie się wielu komunikatów, jest tak zwane drganie ze styków. Ponieważ nie jest to idealne złącze i wciśnięcie przez nas przycisku powoduje drganie wewnętrznych blaszek w naszym przycisku, co skutkuje. Tutaj właśnie teraz wrzucę Wam zrzut z oscylogramu i na oscyloskopie właśnie wygląda to tak, że skutkuje to kilkoma skokami pomiędzy 3,3 a 0 V, co nasz mikrokontroler znajdujący się w Raspberry Pi odczytuje jako kilkukrotne wciśnięcie przycisku. Ten efekt nazywa się po angielsku bouncing, a więc musimy zrobić jakiś debouncing. Można to osiągnąć dzięki hardware'owemu rozwiązaniu, czyli dodajemy dodatkowy kondensator do każdego przycisku. My rozwiążemy to sobie programowo i skorzystamy z gotowych funkcji znajdujących się w bibliotece GPIO, które mają w sobie zaszyty już ten debouncing. Ok, możemy przejść dalej. Przeanalizujmy sobie drugi program, w którym poradzimy sobie z efektem bouncingu. W tym przypadku obsłużymy przycisk, bazując na systemie zdarzeń, który jest zaszyty w bibliotece GPIO. Jak widać, program w niektórych miejscach się nie zmienił, tak samo importujemy bibliotekę GPIO, ustawiamy, aby nie wyświetlały nam się warningi, ustawiamy sposób numerowania pinów, nastawiamy metodą setup odpowiedni kierunek pinu oraz ściągnięcie go do masy. Teraz przejrzyjmy się linijce 10 i widzimy, że wykorzystujemy tam metodę addEventDetect. Dzięki temu możemy przekierować ruch naszego programu do odpowiedniej funkcji wtedy, gdy zostanie wciśnięty dany przycisk. Czyli to będzie tak zwana funkcja callbackowa. I widzimy, że mamy ją zdefiniowaną tutaj wyżej i my chcemy, aby w tym wypadku wyświetlił nam się komunikat, że przycisk został wciśnięty. Jako argumenty metody addEventDetect podajemy numer pinu, podajemy, na jakie zbocze powinien reagować system zdarzeń. Ustawiamy, że na zbocze narastające, ponieważ z niskiego stanu logicznego zmienia się stan na wysoki wtedy, kiedy wciskamy przycisk. I teraz zmienną callback ustawiamy na nazwę naszej funkcji, którą zdefiniowaliśmy powyżej.
Jak widać, zniknęła nam nieskończona pętla programu. Ustawiamy tylko początkowy message, który informuje o tym, że jeżeli chcemy zakończyć program, to wciskamy przycisk Enter. I na koniec dla porządku czyścimy wszystkie stworzone obiekty dzięki bibliotece GPIO. Jak widzicie, mamy obsługę przycisku opartą o system zdarzeń. W tym przypadku też dość pewnie trzeba wciskać ten przycisk, ponieważ zdarza się, że wystąpią dwa zdarzenia. Aby jeszcze poprawić ten debouncing, moglibyśmy czekać jakiś założony czas, w którym właśnie występują te drgania ze styku i sprawdzać, czy przycisk jest nadal wciśnięty. Jeżeli jest nadal wciśnięty, to dopiero wtedy wyświetlać komunikat. Ale na ten moment nam to wystarczy. Na dzisiaj to już wszystko. W ramach treningu możecie spróbować osiągnąć taki efekt, jak widzicie na ekranie, a ja wkleję kod programu w opisie. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie komentarz, postaram się odpowiedzieć. Ja się z Wami żegnam. Cześć!